Cześć, Mateusz z tej strony. Oto przed wami szósty odcinek ciekawostek o sąsiadach. Bez zbędnego gadania, zaczynamy! Marek Beneš, obecny reżyser i spadkobierca serialu, będąc na targu w Iranie, rozmawiał ze sprzedawcą, który sprzedawał nieoficjalne produkty z Patem i Matem. Mało tego, sprzedawca ten próbował go zapewnić, iż to Pat jest czerwony, a Mat żółty, widocznie nie mając pojęcia, z kim rozmawia. Będąc jeszcze przy temacie Marka, to w pewnym wywiadzie opowiedział co nieco o odcinku 24 Winiarze. Według niego odcinek ten był wykonany przez jego ojca Lubomira Benesza jako specjal na Nowy Rok, w którym ludzie świętowali i pili alkohol. Twierdzi również, że nie był przeznaczony dla młodej widowni i nigdy nie miał być częścią serialu. Szczerze nie wyobrażam sobie, aby ten odcinek był jakkolwiek odłączony od serii. O krótkim szorcie, czyli o nowych drzwiach, rozmawialiśmy w poprzedniej części ciekawostek. Jednak okazuje się, że jest to czołówka zaginionego 50. odcinka Karty. Potwierdził to sam Franciszek Wasza. Pozostało nam jeszcze odnaleźć kredyty, choć nie wiadomo, czy takowe kiedykolwiek ujrzymy. Chociaż skoro czołówka została odnaleziona, to może i napisy końcowe też kiedyś się wyjawią. Odcinek Basen został zbanowany w Iranie. I pewnie tak. Myślicie, że znów chodzi o wino, które sąsiedzi popijali na początku? Otóż nie. Niebezpieczne działania? <laughs> Zgadujcie dalej. Golizna Mata? Nie. Chodzi tym razem o karty. Karty w Iranie są powszechnie uznawane za hazard, a ten w Iranie jest zakazany. To też partyjka Pata i Mata w karty na początku nie była tam mile widziana. W 2001 roku w Japonii sąsiedzi zostali wydani na 5 płytach DVD, na których znajdowały się odcinki od 1 do 35. Jest to bardzo interesująca kolekcja, ponieważ odcinki z serii a je to zostały zgrane prawdopodobnie z oryginalnych negatywów, przez co ich jakość jest lepsza niż to, co obecnie oferują nam wydania licencjonowane przez Bonton w Europie. Jednak pech chciał, że odcinki Wycieczka i Garncarze zostały wykonane z gorszych i mocno wyeksploatowanych taśm, czego skutkiem jest gorsza jakość. A także odcinki pierwszy oraz od 30 do 35, które zostały zgrane najpierw na taśmę wideo, a dopiero potem na cyfrowy nośnik, co znacząco obniża ich jakość. W poprzednich ciekawostkach omawialiśmy, w jakiej formie sąsiedzi byli emitowani na kanale Fox Kids. Okazuje się, że w nowszych emisjach na końcu każdego z odcinków pojawiał się komunikat.
Pamiętaj, postacie z serialu Sąsiedzi nie są prawdziwe. Dla swojego własnego bezpieczeństwa nie naśladuj ich zachowania.
Czerwona wiertarka jest jednym z najstarszych rekwizytów serialu, który pochodzi jeszcze z odcinka pilotażowego, ale w nowych odcinkach mogliśmy zobaczyć ją w nowszej formie. Otóż replika tej wiertarki znajduje się w chińskim Steamworks Studio, a stary oryginalny model pozostał w Pat Mat Film i nadal pojawia się w serialu. Podobna sytuacja była z modelem piły łańcuchowej, która to zadebiutowała w odcinku Woda. I od odcinka Sucha Gałąź pojawia się jej niebieska replika. Obecnie model ten znajduje się w Chinach, natomiast w Czechach używana jest nowa piła, tym razem zupełnie inna od swojej poprzedniczki. W odcinku Obraz jest mały błąd, mianowicie podczas gdy Pat i Mat układają ramę obrazu, Mat zabiera jeden z kawałków, po czym nie dokłada go do ramy, a ta i tak ułożyła się poprawnie bez niego. Utwór w radiu Mata w odcinku Dach nie jest kompozycją stworzoną przez Petra Skoumala na potrzeby tego odcinka, ale jest to utwór O Jezu. Utwór ten skomponował Karel Vacek, skomponował również oryginał utworu grającego w garncarzach pod tytułem Cikanka. W odcinku Save występuje bardzo znany obraz Mona Lisa, o tym chyba wszyscy wiedzieli. Ale czy wiedzieliście, że w odcinku Prezenty jest obraz Matka Whistlera? Studio IVE wyprodukowało znacznie więcej filmów animowanych oprócz Sąsiadów. Jednym z nich jest Narkoblues, o którym jednak nie powiem w całości, ponieważ wszystko jest ładnie opisane na blogu Ayetology. Aczkolwiek wspominam o Narkobluesie, ponieważ w pokoju głównego bohatera na półce leży kaseta podpisana jako Pat i Mat. Czyżby był w posiadaniu oryginalnych soundtracków? <laughs> Zastanawialiście się, dlaczego na bloku sąsiadów, a później nad domem Mata wisi numer 13? Jest to odniesienie do adresu studia, w którym kręcony był serial w latach 1981 do 1982, czyli Ciklowka 13A. Na początku odcinka Domek z piernika pojawia się kalendarz. Diabeł jednak tkwi w szczegółach. Na kalendarzu na początku jest listopad. Jak wiadomo, miesiąc ten ma 30 dni. Natomiast na kalendarzu jest ich 31. Nie wiadomo, czy jest to błąd, czy może zabawny żart dla spostrzegawczych.
W odcinku Ślizgawica w śmieciach sąsiadów znajduje się cała masa produktów znanych marek. Możemy tam znaleźć Pepsi, Coca-Colę, Fantę, Sprite oraz Pringles. Skoro mowa o znanych markach, to jeśli dobrze się przyjrzeć, można zauważyć, że radio z odcinka Budka zostało wyprodukowane przez firmę Sony. W niektórych odcinkach, zwłaszcza w tych starszych, pojawiają się tajemnicze rekwizyty. Pojawiają się jednak na jedną lub dwie klatki, przez co nieco trudno je zauważyć. Nie są to zamysły celowe, najprawdopodobniej animatorzy niewystarczająco daleko odsuwali swoje przyrządy pomagające im animować postacie i obiekty, przez co widać je ukradkiem w kadrze. A ponieważ wtedy wszystkie filmy nagrywano na taśmie 35 mm, a ujęcia nie było można już powtórzyć, błędy zostawały tam już na zawsze. To już wszystkie ciekawostki, które chciałem zaprezentować Wam w tym odcinku. Dziękuję serdecznie Marinowi za udostępnienie części materiałów. Jego bloga standardowo macie w opisie. Polecam śledzić, jeśli chcecie na bieżąco dowiadywać się nowych rzeczy o Pacie i Macie. Dziękuję również Rakso 98 za przetłumaczenie tego filmu na język angielski oraz za poprawienie ewentualnych błędów. Także myślę, że to wszystko, co chciałbym powiedzieć w tym filmie. Więcej ciekawostek i innych filmów w przyszłości. A je to! Diabeł jednak tkwi. Diabeł jednak tkwi w Diabeł jednak tkwi w szczegółach. Diabeł jednak tkwi w szczegółach. Diabeł jednak tkwi. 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 Tkwi, kurwa, tkwi. Diabeł jednak tkwi. Tkwi. Kurwa, naucz się to wymawiać. Tkwi. Diabeł jednak tkwi w szczegółach.